Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Star Stable Online. Dawno nie było odcinka w ogóle z S S O. E, dzisiaj tak jakby no naszła mnie ochota na aktualizację, zapomniałam w ogóle, że dzisiaj jest środa. E, i tak wchodzę i tak chcę zalogować, no i widzę, że jakiś nowy, no, jakaś nowa aktualizacja jest, przypominam, że jest środa dzisiaj. E, i mamy nowy wyścig, więc będzie krótki ten odcinek, ale no zobaczymy. Ym, Wyścig nazywa się Ukąszenie Węża, coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy, o co chodzi. Ja jestem na e, koniu e, islandzkim, tak, to jest koń islandzki, prawda? Kuc. Kuc islandzki, ten odnowiony, e, o imieniu Nebula, po prostu. Nebula. Tutaj mamy. Okej, to będzie chyba Mark. Mark. Archie. Koń Archie. I Mark. Pokaż się, Mark. Nie no kurde, to jest naprawdę fajnie robią już te, te postacie, bo popatrzcie, nawet brodę ma e, tak jakby ogoloną, prawda? Ale ma już te... Mm, tych typowe faceci mają. Takie właśnie włoski wychodzące troszeczkę. O. Jak mają oczywiście brodę, tak, tak jakby wychodzi im. O, dobra, no to zaczynamy. Hej, a więc ty jesteś Kalista. Witaj na arenie stajni Jorvik. Jestem Mark i pochodzę z zupełnie innej wyspy, Zjednoczonego Królestwa. Startowałem w konkursach konia wierzchowego i reprezentowałem Jorvik na całym świecie. Jestem tutaj już od bardzo dawna, więc to miejsce stało się moim domem. Kiedyś baronowa miała... Bara, baronowa, baronowa miała nadać mi tytuł szlachecki za mój wkład w rozwój sportu i takie tam, ale koniec końców nic z tego nie wyszło. Że niby wybuchł skandal z jakąś dziewczyną zamkniętą w wieży. A, <laughs> przypominamy sobie. Teraz już nie startuję w konkursach, ale wciąż mam swojego starego druha. Oto Archibald e, Reynolds, jakieś tam, e, prawdopodobnie, no, C D i coś tam. Potomek wybitnej rodziny koni trakeńskich. Wołam na niego Archie, co? Czemu tak na mnie patrzysz? Genialny pomysł Ewy dotyczący połączenia w, w stajni Złotych Liści skoków przez przeszkody z wyścigami przełajowymi zainspirował mnie do zrobienia dokładnie takiego toru. Masz ochotę go wypróbować? <clears throat> Cóż, masz szczęście, bo w stajni Jorvik pojawił się nowy wyścig. <clears throat> Daj mi chwilę, wypros-, wyprasuję ubranie i powtórzę przemowę. Co? Witaj, oko... O, co to było? Czekajcie. Witaj, oto ukąszenie węża stajni Jorvik. Pewnie się zastanawiasz nad nazwą tego wyścigu, co? Gdybym przy-, gdy przybyłam na Jorvik dawno temu, zatrzymałem się w chacie Ukąszenia Węża. Wiele lat później Wettonowie wyświadczyli mi wielką przysługę i skontaktowali mnie z ich bratem Hermanem, bym mógł zorganizować własny wyścig. I to w najstarszej i najsłynniejszej jorwickiej stajni. Tutaj. Nie chciałem zapominać o swoich skromnych początkach, dlatego nazwa tego wyścigu jest hołdem dla chaty, w której pokochałem konkurs konia wierzchowego. Ale dość mojego gadania. Czeka na ciebie ukąszenie węża stajni Jorvik. Okej, i ten wyścig będzie bezterminowo, czyli uh, na zawsze. Dobra, zaczynamy. Skoki. Połączenie skoków i y, przełajowego wyścigu. Mam nadzieję, że to mi się głos nagrywa. Tak podłączyłam mikrofon. Mam nadzieję, że będzie ok tutaj. No i y, już została usunięta y, świąteczna wioska, więc szkoda w sumie, bo lubiłam tam robić te wyścigi. A, no i mam osiemnaście tych, tych. <laughs> Niestety. Co? Ej! Gdzie ja mam niby iść? A, że tu! Okej, dobra. No i w związku z tym, że zapomniałam wczoraj, że jest dzisiaj, znaczy, że będzie dzisiaj środa, to myślałam, że jeszcze sobie zrobię. I tam kupię niektóre rzeczy. No niestety już nie. <laughs> No szkoda. No ale tam mam bluzkę, chyba spodnie, e, buty i ten czaprak dla konia, więc tak jakby zestaw i te owijki, więc taki zestaw ubraniowy mam. A wydaje się bardzo, bardzo ciekawy, plus ma bardzo wysokie te statystyki. No plus właśnie z tego kalendarza dostaliśmy Foxy. O, proszę bardzo. Boże, ten błąd. Dostaliśmy liska. Ja lisków nie miałam, bo nie kupowałam. A teraz dostałam po prostu za darmo i jeszcze czarnego, więc dla mnie spoko. <laughs> Bo ja zwierzaków nie kupuję, chyba że mi się spodoba, ale w większości nie kupuję. E, tu. Wyścig wydaje się łatwy, nie mam żadnych problemów. Rozmawiam z wami normalnie i nie skupiam się jakoś bardzo, tylko po prostu jadę. Tam, gdzie mi strzałka pokazuje i to będzie, będzie koniec. Zgaduję. Tak, no wyścig łatwy. I przyjmie kolejny wyścig tutaj w stajni Jorvik, bo ja tutaj mam stajnię, więc najczęściej jak chcę sobie potrenować, to robię głównie właśnie tutaj na wyspie Urodzonego Hrabstwa.
Świetnie, wspaniałe było obserwować twoje zmagania z przeszkodami na torze. W każdej chwili możesz podjechać i je, e, pojechać jeszcze raz. Do zobaczenia. Okej. Okay. Możemy poje-, e, czekaj, co? Co to? Jak leci? Zakładam, że chcesz spróbować sił w ukąszeniu węża stajni Jorvik. Ten wyścig jest równie szybki i niebezpieczny, co kąsący wąż. Co powiesz na taki slogan? No, nie powiem, że on był, był jakiś niebezpieczny i szybki i w ogóle jak wąż. Jest spokojny ten wyścig. No, ale tak jak mówię, fajnie, że chociaż e, coś dodatkowego jest tutaj. Bo ja już naprawdę do te dwa, trzy lata y, jestem na stajni Jorvik. Nie zmieniam stajni po prostu, jakoś tak się przyzwyczaiłam. Mimo że parę razy mnie kusiło, by sobie gdzieś tam ją zmienić, ale y, jakoś tak przyzwyczaiłam się do tej stajni Jorvik, że tu mam tą moją stajnię i jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I czekam po prostu, aż ją zmienią. Jestem mega ciekawa, jak ją zmienią, więc tylko na to po prostu czekać, prawda? Bo się już doczekać nie mogę w związku z tym. No i tak, co do Alicji, <laughs> ja tam napisałam komentarz pod ostatnim odcinkiem, to był przedostatni odcinek. Usunęłam cały plik e, nagrania e, z końcówką, czyli ostateczna bitwa i tak dalej. Usunęłam. I to był za duży plik, więc nie trafił do kosza, tylko od razu się usunął. Więc nie mam po prostu jak. Głos mam, ale to bez sensu. <laughs> Totalnie. Bez, yy, bez obrazu, prawda? Więc no po prostu ostatni odcinek się nie pojawi. To jest mój totalny fail. Oczywiście popełnić takiego faila na samym końcu całej serii. Ma- masakra, po prostu ostatni odcinek usunęłam. Więc ostatniego odcinka się po prostu nie pojawi. Niestety. No to jest mój błąd. Nic to, to nie poradzę. Eee, mogłabym nawet zacząć nagrywać jeszcze raz. Tak. A no to bez sensu. Eee, bo bym musiała zacząć wszystko od nowa, ponieważ ja nadpisywałam na jednym całym save'ie. To może też było niedobre, no ale nie sądziłam, że się skasuję całą, cały plik. To jest mój po prostu totalny błąd. A i y, w następnym tygodniu ma być zaktualizowanie konia Apollosa. Mamy w ogóle konia Apollosa? Tak, tak kurde, ja nie wiem. Muszę zajrzeć do mojej stajni i zobaczyć, czy ja mam konia Apollosa. Nie kojarzy mi się totalnie, a tu nagle jakieś zaktualizowanie.
No chyba, że... Bo pamiętam, że jest ze starej wersji, prawda? Te takie kanciaste jak były. To jest koń Apollosa, czyli tej y, takiej standardowej budowy. Jest tam koń Apollosa, ale czy jest tak normalnie zrobiony? To nie wiem. Koń Apollosa. Koń Apollosa. No czyli musi być w kropki. Nie widzę. <laughs> Nie widzę. To jest American Paint Horse. Connemara. Początkowy kucyk. Chinkotwege, Pintabian. Marwari. Nie, no nie widzę tu. Gotlandzki, American Paint Horse. Aha, nie, nie, nie. Nie ma. Czyli tak jakby zaktualizowanie starszej wersji. Tak jak mamy właśnie podstawowe. Te Jorviki gorącokrwiste. Że tak bym to ujęła. One chyba są, tak mi się przynajmniej pamięta, ale kurde, mogę się mylić. E, one chyba są na... E... O, tu mam! Proszę bardzo. Koń Apollosa. I to jest w starszej wersji. Czekajcie, ja go wam pokażę. Mm. Kogo ja mogę usunąć na chwilę? Kurde, dobra, może... Dobra, Onyx. Onyx pójdzie na chwilkę, bo go zapamiętam. Zobaczmy tego starszego konia Apollosa i za tydzień też nagram. No co to tam? Nagram, zobaczymy. Ale nie wiem, czy kupię. Chociaż może, może mi starczy. Najwyżej sobie to kupię. Pieniądze. Jak będzie ładny koń, to wezmę sobie. Tą maść uwielbiam. Tego konia pamiętam, że uwielbiałam i bardzo często nim jeździłam. No, bo jest bardzo ciekawy. On jest taki typowy ten koń, prawda? Kurde, jak dawno się nie jeździło na tych kanciastych dupciach. Boże święty. Dobra, co ja gadam już? <laughs> Ale fajne, ale to popatrzcie, jakie porównanie, prawda? Dwie różne wersje. Zobaczymy. Dobrze pamiętałam, że miałam jakiegoś konia Apollosa. Kurde. Dobrze pamiętałam. E, kurde, no, muszę, muszę usiąść na tego. Na nebulę muszę usiąść, o. I teraz, o, tak. Teraz możecie oglądać moją całą kolekcję, proszę bardzo, moich koni. Tutaj mam większość koni, które są niewytrenowane, czyli odtąd i tu. To są niewytrenowane konie. Jeszcze. Tu są tak jakby moich e, ulubieńcy wytrenowani. Plus tutaj zawsze na początku jest koń klubowy. W tym wypadku no Moonspell, tak? Czyli ten nasz konik e, z maścią. A tutaj są moje właśnie ulubione w większości konie. Czyli moje maści, tak? Czyli zawsze jest Jorvik gorącokrwisty, bo to wiadomo. Też go zawsze trzymam tutaj. Mamy E, norweski koń fiordzki. Okej. No fiorda. Mamy Lusitano, tak, bo lubię Lusitano. Mamy Quarter Horse e, i Achałtekiński, tą maść, którą mam. No i kuc islandzki, bo wcześniej tu był kuc islandzki, e, chyba ten. Chyba ten? Chyba tak. Chyba ten był ten. Prawda? Ta maść. Bo mam do niej sentyment, prawda? Tak. Do tej, do tej maści mam sentyment z kuca islandzkiego. No i tu mam podobną, prawda? I jest kuc islandzki po prostu. No i oczywiście wszędzie jest e, w stylu konia jorwickiego. Tu jest koń jorwicki, tutaj też jest w stylu konia jorwickiego. E, tutaj też jest <laughs> wierzchowiec duszy. Tak, tutaj jeszcze też jest. Mam bardzo dużo tego typu. Zakochałam się właśnie w tej budowie kuca jorwickiego. Naprawdę. Dobra, no co ja będę przedłużać. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. <laughs> Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!